Ho, ho, ho! Witam Was trzeciego dnia grudnia, czyli trzeciego dnia mojego vlogowania. Stoję w tej chwili na krześle w moim pokoju, co może wydawać się oczywiście dziwne, ale myślę, że każdy mój dzień jest dziwny. A stoję na tym krześle dlatego, że nade mną znajdują się ozdoby świąteczne. Znajduje się świąteczna choinka, świąteczny Mikołaj, więc teraz będziecie mogli zaobserwować, jak przygotowuję mój pokój do świąt. Dlaczego to robię już 3 grudnia? No z prostego powodu. Ja lubię, jak ten pokój jest taki mocno świąteczny, a później, kiedy już przychodzą te święta, no to wyjeżdżam na te święta do domu, więc mnie tu nie ma. Więc chyba logiczne, że chcę sobie popatrzeć na to wszystko teraz. Powiem Wam jedno, na pewno nie jestem Ebenezerem Scroogem. Powiem Wam, że więcej na tę choinkę chyba już wcisnąć się nie dało. A teraz jeszcze pozwólcie, zrobimy test światełek. Świecą. Ładniej by wyglądało to wszystko wieczorem, ale to może Wam pokażę wieczorem. No można powiedzieć, że ja już właściwie skończyłam przystrajanie tego świątecznego pokoju. Tutaj jak widzicie lusterko z rogami renifera. Rogami? Nie, porożem renifera. Choineczka, na którą chyba nie da się już więcej napakować żadnych ozdób. Oczywiście łańcuchy świąteczne przez cały pokój, bo tutaj nad oknem też mi wiszą, nie wiem czy to widać. No i moja duma, czyli moje łóżko. Tada! Ten bałwan wciąż nie ma imienia, natomiast ten miś z tyłu to Sierioża, gdyby ktoś nie wiedział.
Oczywiście poduszeczki, czerwony kocyk zamiast kocyka w panterkę, więc dzisiaj jest troszeczkę dekoracyjnie, ale nie bójcie się, nie obejdzie się bez książek. Oczywiście nie mówię w tym momencie o tych książkach dotyczących zaraz, bo to już byłoby nudne mówienie o nich trzeci dzień z rzędu, dlatego wybierzemy się na świąteczne zakupy, mikołajkowe zakupy, bo muszę kupić kilka prezentów i przy okazji może trafimy na jakąś ciekawą książkę. Powiem Wam tak, jest progres w pogodzie, bo w końcu nie wieje, więc jesteśmy na jak najlepszej drodze ku pięknej, śnieżnej pogodzie, tylko póki co w Krakowie nie ma śniegu, z czego jestem strasznie niezadowolona, bo wiem, że u mnie w domu śniegu jest pod dostatkiem. Przynajmniej było w ostatnich dniach, teraz to nie. Słuchajcie, mi jakoś super dużo do szczęścia nie potrzeba, wystarczy mi sok z marchewki i jestem najszczęśliwszą osobą na świecie. Właśnie wracam do mieszkania, więc za chwilę pokażę Wam jedną rzecz, której brakowało mi do udekorowania pokoju. Jak pewnie widzieliście, jak byłam w galerii, to wstąpiłam sobie do matrasa. Nie po to, żeby coś tam kupić, tylko żeby po prostu zobaczyć, co tam w trawie piszczy. No i właśnie a propos tego piszczenia, widziałam chyba nowe wydanie książki Karola Dickensa Świerszcz za kominem i przypomniałam sobie, że ja zawsze chciałam ją przeczytać, więc być może podczas tegorocznych świąt nie będę czytała opowieści wigilijnej, tylko właśnie tego świerszcza. Bo to może być naprawdę coś ciekawego i coś przede wszystkim innego niż zazwyczaj. A w ogóle patrzcie, jakie piękne słońce wyszło. W końcu nie pada. Oczywiście kupiłam dwie rzeczy, których brakowało mi do udekorowania pokoju, czyli szablony i sztuczny śnieg, bo zawsze to jest milej, kiedy spojrzę się na okno i tam będzie jakiś bałwan niż to To paskudne krakowskie powietrze. I prawdę mówiąc, wiecie co, tak szłam i przypomniałam sobie, że na wtorek mam przeczytać Żabusie Zofii Nałkowskiej. I jeżeli ktoś z Was czytał Żabusie, to dajcie mi znać, jak Wam się to czytało, no bo prawdę mówiąc nawet jeszcze nie zainteresowałam się tym, o czym jest ta książka, jeżeli się nie mylę, to ten dramat. W każdym razie tytuł naprawdę mnie intryguje i mam nadzieję, że Żabusia spodoba mi się bardziej niż Dom Lalki. Nie no, słuchajcie, póki co nic nie wygrałam, ale zawsze to jest jakaś fajna opcja kalendarza adwentowego, jeżeli mam szansę <laughs> wygrania jakichś tam pieniędzy. Jest 24 miejsca do zdrapania, plus 25 to jest 3 takie same kwoty oznaczają wygraną, plus jeszcze jakiś bonus, więc nie wiem, może być ciekawie. Dobra, obiad zjedzony, więc najwyższa pora w końcu zabrać się za coś sensownego, czyli, no nie wiem, albo za tę epidemię, które już chciałabym dzisiaj skończyć, chciałabym sobie ostatecznie zaplanować ten pierwszy rozdział, albo za... Coś jeszcze miałam zrobić. Aha, miałam sobie jeszcze wymyślić temat lekcji, którą chcę poprowadzić w trzeciej klasie liceum. Więc, no nie wiem, na tę chwilę nie mam zielonego pojęcia, o czym ja w ogóle chcę prowadzić tę lekcję, a muszę sama wymyślić temat. No ale co, no coś wymyślę. Słuchajcie, jestem z siebie bardzo dumna, bo wymyśliłam, o czym chcę prowadzić lekcję właśnie w liceum. A miałam trudny orzech do zgryzienia, no bo dawno jakoś tak, nie wiem, nie interesowałam się literaturą Holokaustu, literaturą wojenną, ale w końcu wpadłam na pomysł i pomyślałam sobie, że zajmę się prawdopodobnie jednym z opowiadaniem ze zbioru opowiadań Osmaleni. To jest zbiór opowiadań Irit Amiel. I ten zbiór opowiadań został nagrodzony bodajże, jeżeli się nie mylę, w 2000 roku nagrodą Nike, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy wybór. Bohaterami tej książki są ludzie skazani na ocalenie, tacy, którzy o swoim bagażu doświadczeń mówić nie mogą, czy też nie chcą. Irit Amiel stara się przełożyć wieloletnie milczenie postaci żyjących w izraelskim tyglu na mowę literacką. Opowiada losy osmalonych w sposób tak uczciwy, zwięzły i prosty, że jej głos brzmi czysto i mocno. Książka ta może zostawić ślad w najbardziej osobistych rozważaniach współczesnego czytelnika o życiu i śmierci. Książka na Lubimy Czytać zdobyła naprawdę wysokie noty, więc wydaje mi się, że to będzie całkiem trafiony wybór, tym bardziej jeżeli któreś z tych opowiadań właśnie fajnie podczas tej lekcji obuduje. Póki co książkę zamówiłam na Bonito za kilkanaście złotych i na pewno z ogromną przyjemnością przeczytam, tylko mam nadzieję, że dojdzie mi ta książka W poniedziałek, no bo we wtorek mam już dydaktykę i tak pasowałoby mi wtedy już coś mieć. Więc fajnie by było, gdybym zdążyła te opowiadania przeczytać, ale przynajmniej już wiem, w którą stronę chcę iść. Jeszcze pokażę Wam okładkę. Książka prezentuje się w taki sposób. Gdzieś tutaj jeszcze miałam kartę z Wikipedii. O, proszę bardzo. A to jest Irit Amiel. Nie wiem, jakim cudem wcześniej nie słyszałam o tej pani, a wydaje mi się, że naprawdę warto. Więc jeżeli lubicie właśnie taką literaturę, która pokaże Wam pamięć, potrzebę pamiętania w trochę inny sposób, pamięć jako piętno, pamięć jako właśnie coś takiego, no to w ciemno właściwie serdecznie zachęcam.
Jak widzicie, jest już ciemno, jest po 20. Ja właśnie wyszłam z bloku i chciałabym pokazać Wam jedno bardzo fajne miejsce przy samym rynku w Krakowie. To jest Stary Port, możecie sobie to gdzieś wygooglować i naprawdę tam jest bardzo, bardzo szalenie klimatycznie, więc mam nadzieję, że się Wam spodoba i już teraz, bo nie wiem, czy później będę jeszcze coś nagrywała, już teraz się z Wami żegnam. No i do zobaczenia tradycyjnie już jutro.